Trzeba odbudować trzy krzyże.
Dobra, tutaj to są ruiny. Zbudujcie z siebie trzy krzyże.
Z siebie
Tak, ciałem musimy zbudować trzy krzyże.
Na dachu!
Takie jest zadanie.
Kościół na dachu! To się krzyże też da.
Ty jesteś Ja jestem największy.
Na dachu krzyż.
Co trzeba zrobić z ciała, żeby był krzyż? Ej, dziewczyny.
Tak się położyć i
No i już, zobaczcie, załatwione. Jest jeden. Dziewczyny, ruiny kościoła muszą ocenić, czy jest odbudowane.
Dobrze. Prawie dobrze.
Czy zgniła panna młoda zgadza się z tym projektem? Odbudowany kościół? Możemy iść dalej?
Nie!
Możemy iść dalej! Za nami teatralna klasa, której bohaterem był tekst i Michał Walczak.
No raczej pisanie tekstu niż Michał Walczak, bo zajęcia miały dotyczyć tworzenia sztuki teatralnej z dzieciakami. No i
Wymyśliliśmy sobie, że zabieramy ich w podróż.
tak, w podróż do podziemi warszawskiego metra, gdzie odkryto trzecią linię baśniową, tajemniczą, którą zamieszkałą przez stwory pochodzące z legend i baśni warszawskich, które stają na drodze grupy dzieci podróżujących w tych podziemiach.
Wszystko zaczęło się od jaja, które zresztą Michał sam w metrze widział. No, po prostu stała się taka sprawa w Warszawie.
Tak, znaczy to jest naprawdę autentyczny fakt, znaleziono na budowie metra jajo.
Mamy zdjęcie dokumentujące to.
Tak, archeolodzy po przebadaniu odkryli, że to jajo pochodzi sprzed tysięcy lat, gdy nie było jeszcze takiej prawdziwej Warszawy. I co więcej, gdy próbowali jakby je rozłupać, okazało się, że tam coś żyje w środku. No i nagle okazało się, że te skamieniałe baśnie, które czasami już odsunęliśmy, gdzieś schowaliśmy do lamusa, one gdzieś żyją w podziemiach miasta.
I są czytelne dla dzieci.
I tak.
Chcieliśmy sprawdzić dzisiaj, czy to są legendy, które w nich żyją. I na pewno się dowiedzieliśmy, że tak, że nie, nawet jeżeli nie potrafimy precyzyjnie przywołać imion, zdarzeń, ulic, to to są historie, które w tych warszawskich dzieciach rezonują i oni się je wspaniale przetworzyli. Chcieliśmy im pokazać, że pisanie tekstu dramatycznego to jest jakaś podróż i żeby ta podróż miała sens, to trzeba samemu dać się jej porwać.
Dać się porwać, ale myślę, że pisanie i tworzenie teatru i to, co ja też sam odkrywam dzięki takim zdarzeniom wspaniałym, dzięki takim osobom jak ty, która znasz się na tych relacjach i prowadzeniu też emocji dzieci w takiej grupie, że teatr jest jakby podróżą grupową. To jest podróż, którą odbywamy z innymi ludźmi po to, żeby nie tylko swoje emocje zrozumieć, ale otworzyć się na emocje innych, na emocje i postaci dziwne, takie jakieś stwory, które czasami nas przerażają, a potem okazują się nam bliskie.
I myślę, że po to ta podróż w grupie jest odbywana, żeby potem też innej grupie móc to przekazać, dać, żeby ta podróż trwała, żeby wciągała, emocjonowała jak najwięcej osób i otwierała jak najwięcej serc i też uczyła nas, że ta przestrzeń miejska nie jest tylko przestrzenią zarabiania pieniędzy, zabiegania i stresu, tylko jest też przestrzenią baśniową, przestrzenią na serce, na ducha, na opowieść.
Muzyka jeszcze?
Nie, muzyka nie pasuje.
Dobra, to idziemy.
17:05. Idziemy.
Idziemy na...